Bardzo czułe mikroskopy, najnowocześniejsze drukarki trzy D i takie roboty. Między innymi na takim sprzęcie uczą się studenci Akademii Nauk Stosowanych w Koninie, ale do dyspozycji mają znacznie więcej nowoczesnych pracowni.
Najnowsze nasze laboratorium, czyli laboratorium tworzyw sztucznych z nową wytłaczarką, którą posiadamy od niedawna, i kończąc na laboratorium O Z E, czyli panele fotowoltaiczne, banki energii i urządzenie do produkcji wodoru, czyli elektrolizer.
Ale nie wszyscy wiedzą o tym, jak wyposażona jest konińska uczelnia. By to zmienić, rektor zaprosił do niej przedstawicieli placówek, z którymi A N S współpracuje.
Prezentujemy naszym partnerom, w szczególności i samorządom, i przedstawicielom biznesu, firm, instytucji, jak również dyrekcji, nauczycielom szkół podstawowych miasta Konina i regionu konińskiego, nasze laboratoria. Nasze laboratoria w szczególności techniczne czy inżynierskie i laboratoria czy pracownie medyczne dla kierunku pielęgniarstwo, kosmetologia czy dietetyka. No a jeszcze mi się pochwalić, w ostatnich latach sporo środków, właściwie powiedział sporo milionów złotych zainwestowaliśmy w te laboratoria po to właśnie, żeby kształcić praktycznie.
Ale współpraca konińskiej uczelni z firmami jest znacznie szersza.
Mamy taką podpisaną umowę, która obliguje obie strony do tego, żeby współpracować też na płaszczyźnie właśnie takiej edukacyjnej. No i dzięki temu, dzięki tej współpracy i wymiany, wymianie doświadczeń studenci mogą poszukiwać pracy oczywiście również w P W I K-u. Mamy takie warsztaty, na których mogą być obecni, organizujemy wykłady, na których też mogą być oczywiście obecni i w pierwszej kolejności są informowani o tego typu przedsięwzięciu.
Akademia Nauk Stosowanych to jedyna publiczna szkoła wyższa we wschodniej Wielkopolsce. Kształci na trzech wydziałach: nauk ekonomicznych i technicznych, nauk humanistycznych i społecznych oraz nauk o zdrowiu.